Siema, kontynuujemy Tomb Raider. No i jesteśmy przy,
Dobra, to tutaj.
przy tym, co powinniśmy być.
Te postacie. Wojownicy. Byli w grobowcu Himiko. Bronili jej. Czy to ty? Byłeś jakiegoś rodzaju generałem. Popełniłeś seppuku. Dlaczego? Piękny. Ciągle ostry.
Zawiodłem swoją królową. Rytuał został przerwany. Kapłanka wiedziała, że tylko śmierć może ją ocalić, więc odebrała sobie życie. Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele. Jej gniew zrodził burzę i nie umilknie, póki dusza jest związana z tą ziemią. Moja burzowa gwardia przysięgła ją ochraniać i musi wypełnić obietnicę. Ja nie jestem w stanie.
Dusza uwięziona w gnijącym ciele, a więc stąd są te burze. Aby je powstrzymać, musimy zniszczyć ciało w komnacie rytualnej. Tylko jak mam przekonać do tego pozostałych?
No dobra, to co?
O kurde, muszę się stąd wynosić.
To nieźle.
Spróbujmy ją obejść! Wybije nas wszystkich! Idę!
No dawaj, wychyl. Patrz, nie wychyli ham. O nie! Aj! Uciekaj!
Schowajcie się za czymś! Tam jest! Gdzie ona jest?
Dobra, wykończeni. Trochę już napsuli, tu mogłem shotgunem. Wiele razy. Ile mamy do łuku? Mamy maksa. Okej. <clears throat> Okay. Oni jeszcze tutaj gdzieś załatwiałem ich. Tu przejście oczywiście zawalone. Na górze byli, tu jeden spadł jeszcze widzę. Sobie pozbieramy. Dobra, mamy amunicji i trochę surowców. To dobrze. Tutaj kogoś załatwiliśmy? Chyba nie. <clears throat> Najgorzej, że kopalnia się zawaliła.
Dobrze, że ten czekan mamy. Teraz dobrze jesteśmy wyposażeni w tym wszystkim. Kurde, ciemno. Jak nie powiem gdzie. Ledwo też widzę co. <clears throat>
Laro! Gdzie ty jesteś do diabła?
O!
O nie! Co się dzieje?
Atakują nas! Pomocy!
Cholera!
Lecimy już.
Nie! A muszę do nich wracać.
Oczywiście wrócimy.
Uwaga! Są na wybrzeżu!
Kur...
Cholera!
Zauważyli mnie. Gdzie ja muszę iść? W tamtym kierunku, ale bym jeszcze przeszedł tu. Zobaczmy mapę. To jest plaża wraków. O, o, o.
To moja łódź, sukinsyny! Niech mnie szlag trafi, jeśli ją oddam.
Już idę. Kurde, tu do shotguna.
Jonah! Pomocy! Gdzie jesteś? Cholera jasna!
Już idę. Jeszcze mamy tą tyrolkę, to jest. To jest to.
Dobra, szmaciarze, na więcej was nie stać? Wycofują się!
Lecimy do was. Gdzie jesteście?
Reyes, jesteś ranna. No. Dawaj.
Dzięki. Poważnie. Myślałam, że już po mnie.
Nie ma po nich śladu.
Co się stało?
W trakcie ataku Whitman zabrał Sam i zniknął z nią.
Pewnie zabrał ją do Matiasa.
Powinniśmy byli cię posłuchać.
Szlak.
Ja powinnam była.
Co teraz zrobimy?
Kuter jest już sprawny. Musimy ściągnąć pomoc.
Pewnie sami już na to wpadli.
Nie myliłaś się co do Whitmana, ale...
Sama widziałaś te burze. Uderzają w każdy pojazd, który się zbliży.
W czasie drugiej wojny światowej stacjonowali tu naukowcy, którzy uważali, że burzami kieruje coś, co znajduje się w komnacie rytualnej. Słuchaj, nie znam wszystkich odpowiedzi, ale to ma związek z porwaniem Sam. Jeżeli spróbujemy uciec, nie rozumiejąc, o co chodzi, to zginiemy. Tak jak piloci. Tak jak Roth.
Słuchaj. Cokolwiek się tu dzieje, zaufajmy jej.
Nie możemy wrócić do ich twierdzy. To samobójstwo.
Tam jej nie zabiorą. Zaprowadzą ją do komnaty rytualnej. Tym wejściem dostaniemy się bliżej.
Hmm.
Słuchaj, wiem, jak bardzo chcesz wrócić do domu, do córki. Naprawdę wiem, ale to jeszcze nie koniec walki. Nie proszę cię, żebyś mi uwierzyła, Reyes. Proszę cię, abyś mi zaufała.
Dobra. Spuśćmy kuter na wodę.
Czyli będziemy płynąć do tamtego miejsca.
Wchodź na pokład, gdy tylko będziesz gotowa do drogi.
Jasne. Kurde, bym poleciał, bo tutaj jeszcze jest jeden odważnik, bo większość tutaj zebrałem. No tam jednego, o tutaj dużo nie zebrałem. Ale tutaj bym zebrał chociaż go jeszcze. To mi błyszczy. Aha. Jak dobrze myślę, to jest, to jest jak najbardziej tutaj. On jest gdzieś tu. Czy ja go nie mogę zabrać? Jeszcze bym poleciał tylko w jedno miejsce. A, tam się nie dostanę. Dobra. Szkoda. No to co? Płyniemy sobie tylko. Może tutaj No właśnie, do strzelby mamy. Zobaczmy tą strzelbę. Bo łuk jeszcze możemy tak, te wybuchowe i te pierdółki. A tutaj co mamy? Dodatkowym trybem strzału to mieliśmy. To zmodyfikowana komora. Zmodyfikowana komora zamkowa <clears throat> poprawia osiągi broni, <clears throat> by zadawała większe obrażenia. No to to jest w porządku, większe obrażenia. A tutaj zmniejsza czas przeładowania i podwaja pojemność magazynka do dwunastu naboi. To może być lepsze. Bo damage to i tak, ale chociaż ja, ja jakieś, jakieś olbrzymy mi wypadną. Dobra. Wolę większy damage, szczerze mówiąc. Czy możemy tutaj coś ulepszyć? Nie, sześćset, trzysta tutaj. <clears throat> Ciężarki stabilizują, poprawiają celność, w rezultacie zwiększa też obrażenia. <clears throat> No to obrażenia łuku też się mogą przydać większe. No i dobra, i na razie tyle. No to wchodzimy na ten statek.
Lara, a co ty tam chcesz znaleźć?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Nie, ale powinnaś mi powiedzieć.
Chodzi o duszę starożytnej Słonecznej Królowej uwięzioną w martwym ciele. To jej gniew wywołuje tę burzę. Jeśli zniszczymy ciało, burze ustaną.
Jasne. A po co Matiasowi sam?
Nie wiem. I to mnie najbardziej przeraża. Słuchaj, wiem, że to jest szalony plan.
Ta, szalony. Ale nie mamy żadnego innego. Dobra, bierzmy się do roboty.
Dobra. Ruszajmy.
Nie. Ty i Reyes musicie strzec głównego wejścia. Ja w tym czasie pójdę po Sam.
Chcesz tam iść sama?
Im więcej nas pójdzie, tym łatwiej będzie nas dostrzec. Musicie zostać tutaj i zlikwidować jak najwięcej tych gnojków. Nie będą to tylko Solari. Będą również inni. Samuraje, Gwardia Królowej. W skrócie. Strzelajcie do wszystkiego, co nie jest mną lub Sam.
Moja ptaszyno, to nie jest pożegnanie, więc nie będę się żegnać.
Jesteśmy z tobą, Laro.
No dobra. Gdzie my jesteśmy? Przełęcz. To my tu byliśmy? A, bo my się prawdopodobnie wracamy. Dobra. E, odczepiamy. <coughs> I ruszamy. No na pewno będzie nas czekała jakaś walka z tymi olbrzymami.
Sam. Ona wciąż żyje. I miły pan doktor. Co do cholery robisz, Whitman?
Właśnie, to jest pan doktor.
Kim są ci ludzie?
Burzowa gwardia.
Strzegą klasztoru. Czekają jedynie, by zostać przedstawieni nowej królowej przez tego, który ją tu sprowadził.
A, <laughs> no tak, tak. Zetknąłem się z takimi prymitywnymi plemionami. Uhu. Ruszajmy po nagrody, Jamesie.
Co on robi?
Nazywam się doktor James Whitman. Mam pokojowe zamiary. Przedstawiam wam waszą nową królową.
O nie.
Eee, waszą królową. Jak to jest po japońsku? Waszą... E, e, Joe... No nie!
No to ma swoje. Najgorzej, że most się zawalił. Zaraz jak przejdziemy. Chyba tędy. Tak, wróciliśmy się do tej świątyni. Oni tu byli. Dobra, to jest tutaj. Ja tu nic nie widzę. Tam jest mapa. Dobra. Ruszajmy.
Burzowa Gwardia.
My musimy się tam udać. To tutaj co to za znacznik nam pokazuje, nie wiem.
Po tylu latach nadal ochraniają swoją królową?
Że oni jeszcze żyją. Dobra, zamknęli to. Więc mogę iść spokojnie. No, shotgun wystarczył podpalający. Mogłem łuku użyć, tak teraz pomyślałem.
O kurde, tylko nie hałasuj, Lara.
Niedobrze. Ja tu mogę sobie przejść? Kurde, przechodzimy. Ja mam nadzieję, że tam mnie nie zobaczą. Widzą mnie? Postarajmy się przejść. Teraz gdzie? Bez jaj. Oni ciągle idą. No chyba nie tak. Ale ja tam nie wiedziałem, gdzie dalej przejść. To jest najgorsze.
O kurde, tylko nie hałasuj, Lara.
Dobra.
Poradzę sobie.
Zajebiście. Teraz muszę skoczyć tam. Uciekaj! Laro! To nieźle. Mamy amunicję do naszego...
Jak to możliwe, że po takim czasie nadal żyją?
Uuu. Tu shotgun na pewno się przydaje. Mamy punkt zapisu.
Więc sobie...
Modlitwa, którą znalazłam przy tym generale, mówiła, że źródłem burz jest dusza w gnijącym ciele. Wiem, że musiało mu chodzić o ostatnią słoneczną królową, ale nie rozumiem, co Himiko ma z tym wspólnego. Ona była pierwszą królową. Z jakiegoś powodu Matias sądzi, że sam też ma z tym związek. Ale to nie może oznaczać nic dobrego. Niech cię diabli, Whitman. Dla dobrej opowieści zrobisz wszystko. Wiem, że odpowiedź kryje się w tej komnacie rytualnej, ale nie będzie łatwo się do niej dostać. Burzowa Gwardia przysięgła, że będzie ją ochraniać. Wiem, że muszę to zrobić, ale bardzo się boję tego, co tam znajdę.
Dobra, ale będziemy to kontynuować już dalszą przygodę w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.